A to wiem co, tato. Ładny, co?
Mhm.
Mogę, tato, na niego usiąść?
Teraz nie, jeszcze później.
Dlaczego?
Dzisiaj będziemy wymieniać olej w Vespie Primavera sto dwadzieścia pięć dwa tysiące osiemnasty rocznik. Żeby wymienić olej, najpierw musimy rozgrzać, e, go trochę w silniku. Odpalamy Vespę i czekamy dziesięć minut, żeby olej trochę się rozrzedził. Wyłączamy ją, odczekujemy dziesięć minut, żeby sobie spłynął cały i dopiero wtedy przystępujemy do wymiany.
A to będzie. A może to
Odpalamy i tak czekamy, żeby sobie trochę pochodził. Z dziesięć minut. Dobra, jak już nam się olej rozgrzał w silniku, to przystępujemy do wymiany. Będziemy potrzebować klucza dwadzieścia cztery nasadkowego, jakiejś żabki, pojemnik do zebrania starego oleju, olej. Ja kupiłem Eni, polecany przez, y, Piaggio, i filterek. Coś takiego, Championa. No dobra, to zaczynamy.
Odkręcamy tutaj bagnet. Zostawiamy go delikatnie tak. I co? Najpierw odkręcimy filtr.
Tato, co robisz?
Wymieniam olej, Tadeusz.
Ja mam tu dużo narzędzi.
Nie wiem, ile czasu trzeba poczekać, żeby to wszystko wyleciało, bo nigdy tego nie robiłem. Robię to pierwszy raz.
Ja tu mam dużo narzędzi. To patrz, zobacz.
Tak, trzeba wyciągnąć tutaj jeszcze ten filterek. Ach,
Wyciągnij mi to, tato.
za chwilkę. Proszę. Poczekamy sobie parę minut, aż to wszystko zleci.
Tego jest.
Filterek należy wyczyścić zmywaczem. Nie wiem, miałem takiego wurta do uniwersalny.
Poczekamy, aż odparuje i idziemy zalewać nowy olej. Dobra, jak już minęło z piętnaście minut, już ledwo co ten olej kapie. Sikamy tutaj zmywaczem wszędzie. Niech to sobie zleci ładnie.
Co sobie zleciło?
No tutaj musi zlecić, zlecieć cały brud.
Cały brud?
Tak, ze starego oleju. O kurde, śruba tu została. Zapomniałem o tym. Idę na bok, to zmywaczem psiknę. Wyczyszczę ładnie. I tak. Wkładamy filterek. Zakładamy kapselek. Grzechotka. Skręcone. Teraz bierzemy filtr. Otwieramy olej.
Polewamy delikatnie ranty.
Ale to to?
Wystarczy kropelka. Smarujemy i wkręcamy na miejsce.
Aha.
Aha, no tak, tak się wymienia.
Mm.
Wiesz, babcio?
Mm. Gdzie jeszcze po...
No teraz dokręcamy.
Mm? Potrzebuję jeszcze tego, tato. Potrzebuję tego.
Nie, tego nie potrzebuję.
A czego potrzebuję?
Ja mam wszystkie narzędzia tutaj.
A ja też. Zobacz, mam dużo narzędzi. Mogę wszystko wymieniać.
Dobra. I teraz zalewamy olej do Vespy Primavera, czy tam Sprinta sto dwadzieścia pięć. Od dwa tysiące czternastego do dwa tysiące osiemnastego wchodzi prawie jeden przecinek trzy litra. Na początek zalejemy jeden dwadzieścia pięć i później, bo to łatwo yy, sobie odmierzyć tutaj na tej podziałce, na butelce, a resztę dolejemy już po jakimś dniu, dwóch jeżdżenia. Dobra, zrobimy sobie od razu tutaj odpowietrznik u góry. O, widzę, że będzie lipa z tym.
Tu.
Dobra, musiała, musiał powstać taki lejek specjalistyczny, bo inaczej widzę, że nie da się tego nalać. Końcówka od wyciskania silikonu, złączka jakaś na kable i lejek z kuchni. Zobaczymy, czy to zda, zda egzamin. Nigdzie nie wycieka, więc chyba będzie dobrze. Dobra, bierzemy drugi. Już coraz wolniej schodzi, więc chyba będzie dość. Jeszcze jeden, jedno przychylenie. O, jest zero przecinek siedemdziesiąt pięć prawie. Teraz jest idealnie. Zostawiamy resztę. Dolejemy. Jak już sobie ten olej zleci, zaraz odpalimy na chwilę. Poczekamy i za godzinkę zrobimy dolewkę ewentualnie. Dobra. Bagnecik. Zobaczymy, ile teraz jest.
No nie da się tak zobaczyć. Musi spłynąć jeszcze. Dobra, trzeba teraz to posprzątać wszystko.